Błogosławieni pokorni.
Typowy widok w czasach zmian. Motłoch prowadzony przez szaleńca. Znowu ktoś za nich zadecyduje, ale tym razem to będziemy my.
Nie chcę za nikogo decydować. Wolałbym, żeby sami zaczęli podejmować decyzje.
Jesteś pewien, że oni też tego chcą?
Przynajmniej będą mieli szansę.
Udało się, jesteśmy już bardzo blisko. W siedzibie zakonu znajdziemy Jakuba de Aldersberga.
Triss, mam do ciebie prośbę. Skończyły mi się eliksiry.
Musiałabym się teleportować. Ach, Geralt, co ty byś beze mnie zrobił? Poczekaj chwilę, skoczę do mojej pracowni i zaraz wracam.
Stać! Przejścia nie ma! Rozkaz wielkiego mistrza!
Muszę z nim pomówić. To sprawa wagi państwowej.
Wynoś się stąd! Wielki mistrz nie przyjmuje!
Wybaczcie, chłopcy, ale nie dajecie mi wyboru.
Poddaj się!
Spójrz, Geralt, na tych wszystkich ludzi. Ucztują przy moim stole, grzeją się przy moim ogniu. Są tacy szczęśliwi, z dala od wojennej zawieruchy.
Popełniasz błąd, jeśli sądzisz, że na widok kobiet i dzieci zostawię cię w spokoju.
Wiedźminie, nie mam zamiaru cię zwodzić. Nadchodzi białe zimno. Katastrofa, która pogrzebie świat pod śniegiem i lodem. Każdej nocy w proroczym śnie widzę lodowe pustkowia i śmierć starych cywilizacji.
Znam przepowiednie Itliny.
Kataklizm wydaje się nieunikniony. Królowie wolą wikłać się w lokalne wojenki, dbają jedynie o rozszerzenie wpływów. Elfy już dawno przeistoczyły się w terrorystów walczących o przegraną sprawę.
Świat potrzebuje zbawcy. Męża opatrznościowego. Kogoś, kto roznieci w sercach ogień.
Zaraz pęknę ze śmiechu. Ty zbawcą świata?
Chodź za mną, chcę ci coś pokazać. Człowiek jest słaby, pełen skrupułów i wątpliwości. Stworzę nowego, doskonałego człowieka. Zahartuję go w wiecznym ogniu.
To wszystko? Bo jeśli tak...
Wątpisz? Nie winię cię, też miałem momenty zwątpienia. Teraz widzę jasno i wyraźnie. Moja wizja jest silna. Rozejrzyj się. Tu spadną łuski z twoich oczu i zrozumiesz.
Spodziewałem się czegoś innego niż kuglarskich sztuczek.
Myślisz, że to iluzja? O nie, Geralt, to się dzieje naprawdę.
Gdzie jesteśmy?
Musisz to sam zobaczyć. Chodź za mną. Zobaczyłeś skute wiecznym lodem wieże w zimy. Rozumiesz teraz?
Oszczędź mi tych bredni, de Aldelsberg. O co ci chodzi?
Musisz zrozumieć mój plan. To przyszłość. Białe zimno już nadeszło, ścierając z powierzchni ziemi ludzką cywilizację. Jesteśmy u kresu wszystkiego. Czy powinniśmy upaść na duchu? Poddać się? Nigdy! Tej przyszłości można jeszcze uniknąć.
Zachowaj swoją retorykę dla prostaczków.
Wciąż nie rozumiesz. Wszystko, co na mój rozkaz robiły zakon i salamandra, miało na celu uratowanie ludzkości.
Jesteś szalony. Jak każdy zbrodniarz tłumaczysz się wyższym celem.
Wrócimy jeszcze do tej rozmowy, ale najpierw musisz nauczyć się pokory.
Czeka cię tutaj wiele niespodziewanych spotkań, Geralt.
Triss? Skąd się tu wzięłaś?
Jesteś silniejszy niż zakładał Wielki Mistrz. Przywołałeś mnie tutaj.
Jak?
Wielki Mistrz się myli. To nie jest przyszłość. To wizja przyszłości uwięziona w jego umyśle. Zaprosił cię do środka, a ty przyniosłeś ze sobą własne wizje i zjawy.
Czyli to nie dzieje się naprawdę?
Nie jesteś w żadnym realnie istniejącym miejscu, ale to coś więcej niż sen. Jeśli tutaj zginiesz, śmierć będzie jak najbardziej rzeczywista. Ruszajmy więc. Użyczę ci swojej magii. Będę przyzywać błyskawice. Za nami postępuje zabójcza śnieżyca, a za nią nie ma już nic. Tylko śmierć.